Kiedyś w historii motoryzacji, tej samochodowej motoryzacji, był taki moment, że Porsche wprowadziło do swojej oferty S U V-a. Dało się słyszeć, że to koniec Porsche, a model Cayenne nie zasługuje na ten znaczek, bo to taki zwykły Volkswagen, tylko w nieco innym opakowaniu. Po latach okazało się, że suwy w gamie Porsche nikogo już nie dziwią, a model Cayenne bardzo pozytywnie wpłynął na finanse producenta z Zuffenhausen. Wiele z tych początkowo wydawałoby się dziwnych zmian to zwyczajnie odpowiedź na zapotrzebowanie rynku i konieczność utrzymania dobrej kondycji finansowej firmy. Dzisiaj te takie wyskoki producentów dziwią nas nieco mniej. Są jednak takie momenty, że wielu miłośników samochodów czy motocykli nadal może być zaskoczonych. Tak właśnie jest w przypadku Harley'a Davidsona, który jakiś czas temu postanowił pokazać światu swoją własną interpretację motocykla Adventure. I określenie, że jest to ich własna interpretacja, jest moim zdaniem trafione w punkt, bo to, co pokazali, nie przypomina kompletnie niczego innego, co widzieliśmy wcześniej. Producent, tworząc ten motocykl, podszedł do tego, no można powiedzieć, książkowo, ponieważ wziął na przysłowiowy warsztat wszystkie najlepsze motocykle z segmentu, zebrał ich najlepsze cechy, dorzucił do tego swój własny, dedykowany do tego modelu silnik, a całość opakował w nietuzinkowe nadwozie. Przepis wydaje się idealny, ale jak im to wyszło? Zobaczycie w moim teście. Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe pokażę Wam nowego Harley'a Davidsona Pan America. Silnik to oczywiście V dwa, w przypadku tego producenta no chyba nie mogłoby być inaczej. Mamy tutaj dość skromną jak na Harley'a Davidsona pojemność, bo to około tysiąc dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Osiąga on sto pięćdziesiąt dwa konie mechaniczne i sto dwadzieścia osiem niutonometrów. Specyfika i sposób oddawania mocy tego silnika to coś takiego typowego dla takich nowoczesnych fałek, to znaczy na dole nieco wibruje, jedzie fajnie już od około trzech tysięcy, a najlepiej czuje się w zakresie około pięciu do sześciu tysięcy, bo to moment, gdzie uzyskuje szczyt swoich osiągów.
Tutaj patrząc na dane katalogowe, można by się po tym silniku spodziewać nieco więcej. Ostatnio jeździłem na przykład B M W S tysiąc X R, który na papierze ma sto sześćdziesiąt pięć koni i tam rzeczywiście ta dynamika jest niesamowita. Tutaj koni jest sto pięćdziesiąt dwa, czyli naprawdę dużo, ale dynamika tego motocykla to raczej poziom Versysa tysiąc czy Tracera dziewięć, które mają około stu dwudziestu koni. Motocykl jest duży, masywny i wygląda na dość ciężki. I o ile w przypadku wielu motocykli adventure, tych dużych motocykli adventure, mówiłem, że ta masa jest uciążliwa przy takich niedużych prędkościach, przy jakichś takich manewrach i podczas jazdy ona gdzieś gubi się, to tutaj w tym motocyklu ona się nie gubi. My cały czas czujemy, że ten motocykl jest taki duży, ciężki, on jest takim trochę ociężałym klockiem. I jeśli chodzi o jazdę, on ma coś takiego typowego dla Harley'a, to znaczy on fajnie przyspiesza, całkiem dobrze hamuje, natomiast jeśli chcielibyśmy gdzieś dynamicznie pojeździć po zakrętach, ten motocykl no, nie do końca chce z nami współpracować. Może to efekt tego, że spędziłem z nim zbyt mało czasu, jakby nie wjeździłem się, a może to moje zbyt małe umiejętności. Wiadomo, że jest to motocykl dość ciężki, jest to taki duży adventure i jest to fizycznie niemożliwe, żeby on tak lekko przekładał się w zakrętu w zakręt. Natomiast niektórzy producenci potrafią dostosować nastawy zawieszenia czy środek ciężkości w taki sposób, że ta masa się gdzieś gubi i ten motocykl chętniej z nami współpracuje. Pozycja na tym motocyklu jest naprawdę wygodna. Mamy tutaj taki przeciętny kąt ugięcia kolan i taką dużą, miękką i komfortową kanapę. Myślę, że jesteśmy na tym motocyklu zrobić przebiegi po sześćset siedemset kilometrów dziennie i naprawdę nie będziemy jakoś zbytnio zmęczeni. Pozycja na tym motocyklu nie jest taka typowo adventure'owa. Moim zdaniem on przypomina nieco takiego dużego cruisera. Siedzimy co prawda wysoko, ale ta szeroka i dość mocno oddalona kierownica sprawia, że nasza sylwetka jest taka delikatnie pochylona do przodu. Myślę więc, że dzięki tej wygodnej pozycji motocykl sprawdzi się dobrze nawet w takiej ambitnej i dalekiej turystyce. Mamy tutaj dużą, wygodną kanapę i co ciekawe, mimo gabarytów motocykla, sama kanapa umieszczona jest stosunkowo nisko i przy moim metr siedemdziesiąt sześć wzrostu pewnie dosięgam obiema stopami do ziemi i to duży plus, bo przy sprzęcie o takiej masie, przy jakichś takich wolnych manewrach, no jest to rzecz bardzo pomocna. I taka nieduża wysokość tego siedziska wynika też z tego, że gdy my zwalniamy tym motocyklem i zatrzymujemy się, zawieszenie automatycznie się obniża, także jadąc jedziemy motocyklem nieco podwyższonym, także możemy mieć nieco mniejszy kąt ugięcia kolan, natomiast zatrzymując się, motocykl tym samym pomaga nam, abyśmy pewnie i stabilnie mogli dosięgnąć do ziemi.
Jeśli już wspomniałem o zawieszeniu, to jest ono nastawione zdecydowanie na dawanie komfortu. I nawet w tym najbardziej sportowym trybie nie uda nam się z tego motocykla zrobić takiego przebieranego sportowca. Działanie tego zawieszenia daje taki efekt, że gdy jedziemy spokojnie po jakiejś słabszej jakościowo nawierzchni, czujemy się naprawdę pewnie i bezpiecznie, natomiast kiedy chcielibyśmy nieco przycisnąć, okazuje się, że mimo naprawdę fajnych osiągów, to zawieszenie jakby nie nadąża za dużą mocą i dużym momentem obrotowym i przy takiej dynamicznej jeździe ten motocykl no, nie chce z nami zbytnio współpracować. Jeśli chodzi o elektronikę, mamy tutaj naprawdę wszystko, czego moglibyśmy się spodziewać w tym segmencie. I aby to wszystko zgłębić i mieć do tego jakieś uwagi, musiałbym z tym motocyklem spędzić nieco więcej czasu. Natomiast tak na szybko. Są tutaj tryby jazdy, możliwość ustawienia A B S-u, regulowane zawieszenie. Mamy tutaj duży wyświetlacz T F T, daje nam możliwość połączenia ze swoim telefonem. Możemy wtedy wyświetlić sobie tutaj jakąś nawigację czy przydatne aplikacje. Wyświetlacz w taki czytelny sposób pokazuje nam wszystkie dane. Jedyny minus, jaki znalazłem, to taka mała czcionka, jaką zastosowano do wyświetleń komputera pokładowego i momentami, żeby przeczytać, co tutaj jest napisane, musiałem nieco się skupić i jakby przybliżyć do tego wyświetlacza. Jeśli chodzi o tryby jazdy czy zawieszenie, różnice pomiędzy poszczególnymi ustawieniami rzeczywiście są zauważalne. Możemy dostosować motocykl pod swoje potrzeby, choć tak jak mówiłem wcześniej, to motocykl raczej taki nastawiony na komfort i wygodę. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, jest to raczej taka nieco mocniejsza Super Tenera niż choćby K T M Super Adventure. Oświetlenie jest oczywiście w pełni LEDowe. Przednia lampa ma też funkcję adaptacyjnego doświetlania zakrętów. Z innych elementów, jakie tutaj mamy, to między innymi podgrzewane manetki, osłona silnika czy gmole. Co ciekawe, producent nie przewidział nawet za dopłatą możliwości montażu quickshiftera. Dziwne, bo wśród tych droższych motocykli to opcja coraz częściej pojawiająca się jako wyposażenie standardowe, a te dzisiejsze quickshiftery działają naprawdę fajnie, sprawnie i motocykliści już się do nich przyzwyczaili i bardzo chętnie z nich korzystają. Natomiast tutaj w Pan Americe nie możemy mieć quickshiftera nawet za dopłatą. Osłona przed wiatrem stoi na całkiem niezłym poziomie. Mamy tutaj wysoką szybę, którą możemy regulować. Jest ona taka stabilna i nie przeszkadza nam nawet przy jakichś dużych prędkościach. Nie mamy tutaj jakiegoś efektu telepania się tej szyby. Yy, Mamy też duże handbary. Jazda z otwartym kaskiem szczękowym nawet przy autostradowych prędkościach nie stanowi kompletnie żadnego kłopotu. Stylistyka jest to rzecz, no, której chyba nie można pominąć, opisując ten motocykl. Wygląd powiedziałbym, że jest dość specyficzny. Jednym na pewno się to spodoba, innym nie. Natomiast nie można odmówić Harley'owi takiego niepowtarzalnego stylu. Ten motocykl będzie ciężko pomylić z jakimkolwiek innym motocyklem i mimo że nie jest to typ motocykla, jaki kojarzymy z Harley'em Davidsonem, on ma w sobie takie elementy, takie detale, które sprawiają, że już z daleka widzimy, że jest to Harley-Davidson.
Ceny tego motocykla zaczynają się od około siedemdziesięciu trzech tysięcy złotych. Nasza wersja jest to wersja Special, ona ma tutaj między innymi to półaktywne zawieszenie, osłonę silnika, gmole i za te opcje przyjdzie nam zapłacić dodatkowo co najmniej około dziesięć tysięcy złotych. Patrząc na inne topowe motocykle z tego segmentu, wydaje się, że cena jest dość atrakcyjna, gdy jednak nieco go doposażymy i dobierzemy kilka opcji z obszernego cennika, cena bez kłopotu rośnie do dziewięćdziesięciu pięciu czy stu tysięcy złotych. No i wtedy mamy już motocykl w cenie takich topowych motocykli segmentu, czyli jakiegoś dużego G S-a czy Ducati Multistrady. Ten motocykl ciężko podsumować takim jednym zdaniem. On jest taki poprawny w każdej dziedzinie. On jakby no, niczym jakoś specjalnie pozytywnie mnie nie zaskoczył, ale nie znalazłem też w nim jakichś większych wad. Jedno takie pozytywne zaskoczenie to taka jego całkiem niezła dzielność terenowa, bo myślałem, że będzie to taki nieco ociężały klocek, który tylko wygląda na motocykl terenowy. Natomiast okazuje się, że w terenie to zawieszenie działa naprawdę fajnie, ono dość dobrze wybiera każdą nierówność i ten motocykl daje nam w terenie taką dużą dozę pewności i bezpieczeństwa. I jeśli tylko nie przeszkadza nam dość duża masa i jesteśmy ją w stanie opanować, możemy tym motocyklem naprawdę zapuścić się dość daleko poza asfalt. Ten motocykl na pewno ma swój wyjątkowy styl, tego nie można mu odmówić. Daje nam fajne osiągi, naprawdę wysoki komfort, a do tego jego cena jakoś znacząco nie odbiega od innych motocykli z segmentu. Nie będzie to z pewnością jakaś rewolucja w segmencie, ponieważ nie sądzę, żeby posiadacze dużego G S-a czy Super Tenere jakoś masowo pobiegli do salonu, żeby kupić właśnie ten motocykl. To będzie pewnie taka mała rewolucja w samym Harley'u, ponieważ znajdą się pewnie fani, którzy chętnie obok swojego choppera postawią także motocykl Adventure. I tak jak wspomniałem wcześniej o Porsche i o modelu Cayenne, który okazał się mocnym punktem i znacząco poprawił finanse firmy, podobnie może być w tym przypadku, ponieważ tym motocyklem Harley zapewnił sobie to, że jego stali klienci, którzy chcą wybrać coś z segmentu Adventure, nie pobiegną do salonu B M W czy do K T M-a, lecz prawdopodobnie wybiorą właśnie Pan Amerykę. I oni wybiorą ten motocykl nie dlatego, że on jest jakiś lepszy od innych czy lepiej wyceniony. Oni zdecydują się na Pan Amerykę, dlatego że mimo że jest to motocykl Adventure, to nadal jest taki pełnoprawny Harley-Davidson. A jak Wam podoba się nowa Pan America? Czy może mieliście już okazję na niej jeździć? Dajcie znać w komentarzach.